Czy jestem dupką za to, że zgłosiłam kolegę, 11 lat, z klasy mojego syna na policję? W zeszłym roku na terenie szkoły podstawowej dowiedziałam się, że dzieci mają orzeczenia o niepełnosprawności i różne deficyty. Okazało się, że mój syn i inne dziecko byli dotykani oraz obmywani w miejscach intymnych. I trwało to już około pół roku, od kwietnia. Mój syn był szantażowany i zastraszany, żeby prawda nie wyszła na jaw. 3 miesiące po ujawnieniu sprawy to dziecko groziło mojemu synowi, że się na nim zemści za powiedzenie prawdy i zrobi wszystko, żeby nie mógł iść na zakończenie roku szkolnego ani pojechać na wakacje. Innej osobie pokazywał gesty podcinania gardła. Szkoła nie przeniosła ucznia do innej klasy, tylko w miarę możliwości go pilnuje. Nadal chodzą do jednej klasy. Rodzice tego dziecka chcą się spotkać dopiero po 7 miesiącach od ujawnienia sytuacji. Sprawa jest w sądzie rodzinnym. Czy jestem dupką, że chcę zrobić wszystko, żeby to dziecko zostało przeniesione do innej szkoły, a mój syn w końcu był bezpieczny? Co robić dalej? Może macie jakieś porady?
Główne zadanie rodzica w takich sytuacjach to jest ochrona naszego dziecka. I tak naprawdę to jest twój obowiązek, ale też twój, że tak powiem, przywilej, żeby egzekwować jakiekolwiek tutaj działania, które sprawią, że twoje dziecko będzie bezpieczne. W tym momencie priorytetem jest bezpieczeństwo twojego syna, a rodzice reszty dzieci niech się zajmą swoimi dziećmi.
Oprócz takiego bezpieczeństwa dosłownie, że po prostu po pierwsze staramy się jakby wyegzekwować karę albo na jakąkolwiek interwencję ze strony szkoły, ale też rodziców tego chłopca, który nęka inne dzieci, to jeszcze bardzo ważne jest, żeby zapewnić już tutaj na tym etapie, tak mi się wydaje, pomoc psychologiczną dla dzieci pokrzywdzonych. Jest to o tym,
Pokrzywdzone jest również to dziecko, które atakuje.
to dziecko często przeżywa jakąś niesamowite jakieś tam przykrości nawet w domu chociażby rodzinnym i potem to oddziałuje na jego zachowanie w szkole chociażby.
Tak.